Hej, cześć, siemano wam wszystkim, tutaj ja, Theromanek sto i witam was w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Star Wars The Old Republic klasą Jedi Knight. Jak pamiętacie, w poprzednim odcinku wykonywaliśmy tutaj misję poboczną na tym terenie. No i tak jak obiecałem w poprzednim, w tym odcinku pójdziemy tutaj zlokalizować tego agenta Jago, który chyba z tego co pamiętam gdzieś tutaj się rozbił. Tak więc dobra, bez zbędnego gadania po prostu idźmy już dalej. No i mamy tylko niewielki kawałek do przejścia, tak więc niedługo będziemy na miejscu. I tak jak mówię, będziemy szukać tego całego agenta, który z tego co pamiętam, tak jak już mówiłem, rozbił się właśnie tutaj na planecie. No i za chwilę zobaczymy, czy uda nam się go zlokalizować jakoś szybko, czy trzeba będzie tutaj jednak czegoś więcej. <clears throat> Bo szczerze to już nie pamiętam. Okej, dobra, widzę, mamy tutaj już jakichś pierwszych przeciwników, no to może ich omińmy, żeby tutaj zbytnio dużo nie walczyć. No i dobra, mamy tam już widzę jakiś wrak i to chyba właśnie przy tym wraku powinien być ten nasz cały agent i tak jest, tutaj jest, powinien być przynajmniej. Ale chyba on nie żyje, a przynajmniej go tutaj nigdzie nie ma. I teraz musimy przeszukać czarną skrzynkę, tak więc yy, przeszukajmy ją sobie.
Mayday! Mayday! Can anyone read me? Comms blocked. That blasted satellite wasn't enough to shoot me down. The Empire's on the ground already. They'll search the ship and find the intel. I'm blasting the intel out with the garbage. That ought to keep the Imperials busy. The intel's away. I'm going down.
Okej, tak więc widzę, że w tym momencie będziemy musieli tutaj e, jakieś e, rzeczy pozbierać. Się nazywa Intel. Kurde, nie, nie mam tego pojęcia, co to będzie Intel, szczerze. Jakoś tak nie, nie przychodzi mi nic do głowy, co by mogło być właśnie związane. To nie wiem, to jakieś dane czy coś? Kurde. Nie pamiętam, co znaczy Intel.
I wątpię, że sobie przypomnę. W każdym razie, widzę, mamy tutaj także jakąś misję bonusową, żeby trochę tych droidów pokonać. Yy, tak więc w sumie jak już tutaj jesteśmy, no to w sumie moglibyśmy to zrobić, albo... Tak jak już mówiłem w tym odcinku, robimy misję główną, to robimy misję główną, chociaż tutaj mamy kolejne te droidy. No dobra, w sumie jeżeli już ich tutaj tyle zabiłem, no to żal będzie tutaj ich zostawiać. Wow, w ogóle co, czemu, czemu oni mnie tak biją, o co chodzi? Jakim cudem oni mi tak dużo obrażeń zadali, nie mam bladego pojęcia. No ale dobra, już coś tam nam się udało te życie odregenerować. Dobra, musimy jeszcze trzech pokonać, znajdźmy sobie tutaj jakąś kolejną taką grupkę przeciwników, bo już chciałbym tą misję zrobić, jak już zacząłem. Okej, widzę, są tam niestety po drugiej stronie, tak więc będziemy musieli tutaj kawałek obejść. Z tym większym droidem nie chciałbym walczyć. No ale z tym mm, porucznikiem, no to możemy w sumie się zmierzyć, bo to nie powinno zbyt długo potrwać, bo on jakiś bardzo mocny nie jest. Co prawda jest silnym przeciwnikiem, jednak nam to zbyt dużo nie zrobi. Oj, okej, dobra, pokonany. I tak jak mówiłem, chciałbym się dostać tutaj. Tak więc dobra, zaatakujemy sobie tych tutaj. Ja widzę, że tutaj będą tylko dwa i niestety, no to trochę gorzej. No ale trudno. Najwyżej zaatakujemy jeszcze jednego takiego większego droida. Jakiegoś mocniejszego. No bo niestety tutaj będzie troszeczkę za mało tych przeciwników. No trochę stracimy czasu odcinka na robienie tej misji, ale myślę, że to nam się opłaci. Zawsze to będzie jakieś tam dodatkowe doświadczenie i szybciej wbijemy kolejny level. Czyli trzydziesty ósmy. Co prawda nam jeszcze dosyć dużo brakuje, no ale ziarnko do ziarnka i zbierze się miarka. Tak więc po prostu im więcej wykonamy tych questów bonusowych, tym szybciej to zrobimy. Dobra, tak więc lecimy dalej. Zobaczmy sobie mapę. Nie musimy iść daleko, no bo te całe intele będą już gdzieś tutaj, przy tych droidach. Jestem ciekawy, czy one by się też zaliczały do tej misji bonusowej. No ciekawostka, no już teraz tego nie sprawdzę, bo już tą misję zaliczyłem, tak więc już jest trochę too late na to. No ale to nic, zawsze ich tak czy siak będziemy musieli pokonać, bo inaczej sobie nic stąd nie podniesiemy. No i właśnie, musimy chyba takie tutaj rzeczy przeszukać. Aha, ktoś mnie widzę ubiegł, super. No dobra, to szukajmy dalej. Tutaj mamy jakiś, ten cały intel. Słuchaj, gdyby jakieś dyski z danymi czy coś w tym stylu. Mm, dobra, mamy tutaj kolejne, tylko że niestety najpierw musimy pokonać kilku przeciwników, tak więc sobie do nich doskoczmy. No i za chwilę ich sobie pokonamy, a następnie właśnie podniesiemy ten intel. Nawet sobie mogę zrobić to już teraz, niech Aikira się zajmie tymi całymi droidami oraz tym jednym imperialnym, a my sobie podniesiemy to, żeby już yy, mieć to z głowy, żeby po prostu znowu mnie nikt nie ubiegł, żaden z innych graczy, bo to takie trochę czasami jest wkurzające. Jak zabijasz przeciwników, masz obok coś, co masz podnieść, a tu nagle jeb, ktoś przychodzi, zabiera ci i tyle to widziałeś.
No, tylko przydałby nam się tutaj jeszcze gdzieś jeden intel, bo póki co to żadnego nie widzę gdzieś tutaj w pobliżu. Okej, dobra, tutaj widzę jest. Tak więc ponownie pokonamy sobie tylko te droidy, które są tuż przy nim. A wtedy sobie podniesiemy, a Kira zajmie się pozostałymi. Albo nawet już teraz, bo widzę, on się na Kirze sfokusował, tak więc raczej we mnie nie będą strzelać, w ogóle już Kira sobie ich wszystkich zabiła, tak więc dobrze. No i dobra, tak więc udało nam się te wszystkie e, intele podnieść. No i teraz wracamy tutaj do tego e, obozowiska Republiki, gdzie musimy użyć jakiegoś holokomunikatora, czy tam holoterminalu. Jeden pies w sumie. Ta sama chyba technologia, tylko trochę inaczej się nazywa. No w każdym razie użyjmy tego holoterminalu.
Commander Madine, I've recovered your intel. The agent didn't make it.
Even so, that's the best news I've gotten in a while. There's enough data here to build another satellite system. It's all in Balmorran shorthand. Looks like the system's operated by the Hawkeye techs. The Hawkeyes are the best technicians on Balmorra. To control the satellite system, we'll need their help.
How do we know they'll want to help?
I doubt the occupation's made them warm to the Empire. Most of the Hawkeyes are stationed at the satellite control tower, but there's one we might be able to reach. Ian Sarkis. I recognize the name. He's young, but brilliant. Bit of a wisecracker.
A Jedi learns to clear the mind of all distractions.
I'm more worried that he'll distract the Empire. Sarkis works at a well-armed auxiliary satellite station used to spy on the locals. There's an armory on site, and plenty of Imperial troops. He reports to one of the Empire's best, Admiral Rezaire. No wonder they've got control.
That sounds like first-hand experience talking.
Fighting the Admiral's like going up against a Durasteel wall. I don't advocate wholesale slaughter, but this whole plan goes belly up if Admiral Rezaire finds out. Do what you have to, and get Sarkis back to the shuttle pad. He'll tell us where to go from there.
Sounds like this should be relatively simple.
Let's hope so. We're not going to get another shot at this. I'll be standing by.
Okej, tak więc w tym momencie będziemy musieli odszukać jakiegoś Iana Sar- Sarkusa. Tak więc zajmiemy się tym pewnie za chwilę, chociaż nie wiem, czy najpierw w sumie nie wrócimy tutaj do doka naszego. No właśnie, tak się zastanawiam. Chwilę, bo to jest yy, z tym dokiem to jest pewnie misja klasowa, zgadza się? Tak. No to zacznijmy może właśnie yy, od tego, żeby jednak yy, zrobić misję związaną z planetą, czyli z Balmorą, a dopiero później ewentualnie misje klasowe. Ponieważ myślę, że taka kolejność wykonywania zadań jest całkiem spoko. Tak więc dobra, mamy znowu kawałeczek do przejścia, idziemy tam, gdzie już widzę wcześniej byliśmy, a tutaj wykonywaliśmy którąś misję bonusową. No w każdym razie nie jest to jakoś mocno daleko, tak więc długo nam ta podróż nie zajmie. Co prawda mam tutaj windy, mam nadzieję, że jadą akurat do góry. No niestety nie, wolę stąd lepiej nie skakać, dopiero jak one będą gdzieś tak mniej więcej w połowie, wtedy zeskoczę. Okej, o Boże, nie trafiłem. No to po waflu moje czekanie się opłaciło. No trudno, dobra, podleczmy się. Nie trafiłem w cholerną windę, no kurde mać. Dobra, trudno. Mam nadzieję, że Kira zaraz się tutaj do mnie teleportuje, a ja będę już dalej iść tak jak potrzeba. O, tędy zeskoczymy sobie. To nam misję powinno zrobić. I tak, postaram się oczywiście jak najwięcej ominąć przeciwników, żeby tutaj nie tracić czasu na bicie się z nimi, bo to takie trochę bezsensowne i bezcelowe. Wolę dojść tam, gdzie dojść mam. Mam nadzieję, że przy okazji nie walcząc z żadnymi tutaj droidami ani imperialnymi. Okej, dobra, przejdziemy sobie jakoś tędy. Chociaż widzę, że chyba będziemy musieli wejść po tych schodach, tak więc nie wiem, czy ja tutaj się dostanę tam wyżej, ale nie, powinienem tutaj móc spokojnie przeskoczyć, tak jest. No i dobra, widzę, że już jesteśmy na miejscu, musimy użyć sobie mm, tego panelu, no i mamy jakąś, widzę, rozmowę.
Ian Sarkis?
Point that thing someplace else, and I'll answer. Guess you must need me or the satellite system pretty bad.
I need you to get me control of the satellite system.
I'd consider that fair trade for a rescue. The Empire hasn't paid me since they took over. But if Admiral Rizair discovers you attacked this post just to get me out, he'll know the Republic's up to something. We'll have to make a few stops first so I can cover our tracks.
If you can promise this will make a difference.
They won't know a blaster from a bantha when I'm through. Just get me where I need to go. I'll do the rest.
Okej, widzę, że teraz będziemy musieli się udać w jakieś trzy miejsca, żeby, żeby zamaskować ślady, e, no nie wiem, odbicia, czy no nie wiem, czy to można nazwać porwaniem. W każdym razie tego, że zabraliśmy z tego kompleksu imperialnego e, właśnie tego Iana Sarkusa. I po prostu musimy zatrzeć ślady tego, że tutaj właśnie go zabraliśmy. I w tym celu musimy podejść do trzech miejsc. Tak więc pierwsze jest już gdzieś tutaj i musimy, widzę, użyć chyba tego. Tak jest. No to najpierw będziemy musieli sobie pokonać kilku tych żołnierzy Imperium, ale nie powinno to nam zbyt dużo czasu zająć, ponieważ oni są całkiem słabi.
Nie ma tutaj jakichś mocnych przeciwników. Bardzo dobrze, bo dzięki temu nie będziemy musieli tutaj dużo czasu spędzać i za chwilę pójdziemy do kolejnego punktu. W sumie podoba mi się nawet Balmorra, bo nie ma tutaj takich wielkich, pustych przestrzeni. Te mapy są nawet całkiem małe, bym powiedział, tak więc bardzo mi się to podoba, bo dzięki temu nie trzeba jakoś bardzo, bardzo dużo biegać. Tak więc dobra, ponownie postaram się tutaj jakoś pomijać te droidy patrolujące ścieżki i pochodzić tutaj jakoś bardziej naokoło. No i za chwilę dojdziemy też już do mm, trzeciego, no właściwie drugiego dla nas yy, punktu tego, gdzie mamy coś zrobić, żeby ukryć nasze ślady. Nie wiem, co teraz tutaj będziemy robić. Któreś z tych dwóch, albo sabotaż, albo yy, przeprogramowanie jakiegoś droida. Za chwilę zobaczymy, co to będzie. Najprawdopodobniej to będzie sabotaż. Tak jest, bo nie mam tutaj żadnego droida. Tak więc to po prostu sabotaż musi być, bo inaczej innej opcji po prostu nie ma. Więc mam tutaj także dwie wieżyczki, tak więc za chwilę się z nimi zajmiemy, tylko najpierw tego żołnierza pokonamy. Okej, mamy Imperial Turret, tak więc ją również sobie zniszczymy, okej, ładnie. No i dobra, sabotujmy. A nie, to jest przeprogramowanie, a to ciekawe. No dobra, myślałem, że to będzie jakiś sabotaż, no ale najwidoczniej tutaj coś tam, jakieś droidy się przeprogramowało, tym po-, przeprogramowało, tak, nie wiem jak to powiedzieć.
Droids fire on Imperial.
Przeprogramowało, o, na to, żeby strzelał do imperialnych. Dobra, tak więc już tak naprawdę przed nami ostatnia prosta. Coś czuję, że chyba będziemy musieli zahaczyć jeszcze tego droida, bo nie wiem, czy mnie nie wykryje. A nie, to ciekawe, mnie nie wykrył. A no to dobrze. To idziemy dalej, bez żadnej walki. No i za chwilę będziemy w tym trzecim punkcie. Sabotujemy ten soniczny jakiś transmitter i yy, będziemy mogli już zająć się chyba tym, żeby iść do tego centrum kontroli tych, yy, no, tego systemu salita-, satela-, satelitarnego na Balmorra. O. Udało mi się to powiedzieć w końcu. No okej, dobra. Za chwilę już oni padną. Mamy kolejne wieżyczki. Tak więc również nimi trzeba się zająć. Użyjmy sobie Blade Dance'a, żeby to poszło jak najszybciej. Bo nie chcemy tutaj tracić dużo czasu na wieżyczki. Tam Kira powinna się zająć zarówno tym imperialnym, jak i wieżyczką. Tak jest. I co my tutaj musimy sabotować, bo szczerze to nie widzę. Aha, dobra, to na górze, okej. Tak więc dobra, użyjmy tego. No i okej. Czyli teraz musimy chyba pogadać z tym gościem?
Watch out. These transmitters used to keep Balmorran predators away.
Nie. Yy, musimy zejść gdzieś tutaj, no okej. I gdzie dokładnie teraz? Tutaj na górę? Chwilę, co ja teraz mam zrobić? Signal for the extraction. Aha, dobra, muszę użyć tego, no okej. Tak więc użyjmy tego. No i mam jakąś rozmowę.
No i okej, tak więc widzę, że w tym momencie musimy ponownie użyć holoterminalu. Niestety on się znajduje trochę daleko, tak więc będziemy musieli kawałek podbiec. No ale jakoś to długo nam nie powinno zająć i jeszcze w tym odcinku na pewno tego holoterminalu użyjemy. I być może, e, jeżeli będziemy mogli już udać się gdzie indziej, żeby już po prostu nie siedzieć w tej lokacji, to wtedy jeszcze wrócimy się do Doka, żeby e, oddać mu te medykamenty, które tam w poprzednim odcinku udało nam się w sumie nawet przez przypadek zebrać. E, żeby po prostu ruszyć tego questa dalej, żeby potem ewentualnie gdzieś tutaj nie biegać i się nie wracać tysiąc razy mm, do jednej lokacji, tylko żeby już zamknąć wszystkie rzeczy, jakie tutaj będziemy mogli zrobić. Szczególnie jeśli chodzi o misje główne, bo misje poboczne jeszcze aż takie ważne nie są, tak więc byśmy mogli sobie kilka pominąć, no ale jeżeli chodzi o misje główne, no to pominąć żadnej nie możemy, no bo inaczej ta gra będzie niepełna, bo można nie robić tych misji na planetach, ale no zwykle są one nawet całkiem ciekawe, no i opowiadają jakąś tam historię, tak więc zawsze warto je wykonywać. Bo ogólnie moglibyśmy robić tylko misje klasowe, ale przekonałem się już nieraz, że lepiej zrobić wszystkie misje i wszystkie misje poboczne, jak tylko ma się taką okazję, bo potem można nieźle przez to cierpieć, bo po prostu trafiają się przeciwnicy na coraz wyższych levelach i ty zamiast mieć trzy levele więcej niż twoi przeciwnicy, to twoi przeciwnicy mają trzy levele więcej niż ty. I jest to szczególnie upierdliwe, jeżeli chodzi o bossy, bossów, powinienem powiedzieć. No i właśnie warto jest, yy, warto jest robić właśnie wszystkie misje w tej grze, jakie tylko można, ewentualnie dużo expić na mobach, ale to nie jest jakiś, myślę, zbytnio szybki sposób na wbijanie doświadczenia. W każdym razie, ponownie znajdujemy się w tym e, obozie Republiki, czy tam Ruchu Oporu, nie wiem, która to jest w tych frakcji, no ale w każdym razie musimy użyć teraz tego holoterminalu.
I was starting to get worried. There's a lot of Imperial movement going on up there.
Sarkis sabotaged a few things to keep them busy.
Ian Sarkis, sir. I left the Empire a few thank you presents for their hospitality.
That's our man. Can you get us control of Balmorra's satellite system?
Not exactly, but I can't shut it down, that's for sure.
That's a dangerous task for a tech.
Hacking past a Hawkeye defense? I deserve a medal. I can get you one unauthorized command. Then the system will lock up, and it'll take the Hawkeyes weeks to detangle it.
That'll have to be enough. How do we make this happen?
The hack needs to be planted in the satellite control tower's main computers, right where Admiral Rizaire and his men are stationed.
Does the Admiral have any other defenses?
Just his track record. Even in defeat, he always manages to strike the last blow.
Once the fight's over, just insert this disc into the main control console. It'll upload the hack. I need to get to a computer. Thanks again for the rescue.
Taking down Admiral Rizaire and his men is a tall order. Are you sure you're up to it?
The Admiral will surrender the satellite system, or fall defending it.
Knowing the Admiral, surrender isn't an option. Sarkis and I will wait for your signal. We'll be ready.
Okej, tak więc widzę, będziemy musieli teraz zmierzyć się z tym całym jakimś tam admirałem, który gdzieś tutaj przebywa. No i widzę, że jest to w tej samej lokacji, co jesteśmy teraz, ale tak jak mówiłem, wrócimy się jeszcze do lokacji poprzedniej, żeby pogadać z Dokiem i oddać mu te medykamenty, żeby potem po prostu się tutaj ponownie nie wracać. I tak będziemy musieli tutaj wrócić, żeby zrobić tą misję główną oraz jedną, przepraszam, misję poboczną, która nam jeszcze tutaj została. I myślę, że w kolejnym odcinku zajmiemy się tym, żeby zrobić tą misję poboczną, a, a jeżeli starczy czasu, to także będziemy kontynuować pewnie tą misję główną, którą wykonywaliśmy teraz, czyli związaną bezpośrednio z Balmorą, czyli z planetą, na którą aktualnie jesteśmy. Tak więc dobra, lecimy sobie tym naszym wahadłowcem, za chwilę już będziemy na miejscu. Coś czuję, że będziemy musieli kawałek do tego doka podejść. I zastanawiam się, czy w sumie nie użyć yy, tego Quick Travela, bo w sumie to by nam oszczędziło sporo czasu, bo nie wiem, czy dojdę w takim tempie tam, bo tutaj po drodze będą jeszcze przeciwnicy. A tam przy jego szpitalu mam punkt szybkiej podróży, tylko wolałbym potem nie żałować mojej decyzji, kiedy naprawdę będę potrzebował skorzystać z szybkiej podróży, to jednak wolałbym z niej skorzystać, a nie czekać pół godziny, czyli w sumie cały praktycznie odcinek, żeby użyć jednego, jednego tego skoku szybkiej podróży po prostu. Tak więc może nie będę ryzykował, bo potem może mi się jeszcze przydać, tym bardziej, że teraz planuję nagrać kilka odcinków pod rząd. Tak pewnie ze cztery czy z pięć, zobaczymy jak mi to wyjdzie, ewentualnie z taką lekką przerwą, że zaraz powiedzmy nagram trzy, a potem jeszcze dwa, ponieważ E, muszę mieć zapas tych filmów, e, bo już, już niedługo mi się zaczyna po prostu szkoła, e, kończą mi się ferie i muszę mieć ten zapas filmów, żeby tutaj w tygodniu mieć co wrzucać, żeby jakoś się mocno nie spinać, jeżeli chodzi o render i o wrzucanie i nag- o nagrywanie, tylko właśnie chcę to jeszcze zrobić w ferie, żeby potem tylko wrócić ze szkoły, odpalić wrzucanie, napisać opis, wrzucić go do filmu, wrzucić info na Facebooka, zrobić e, informację o tym, że przesłano film w kalendarzu i tak naprawdę tyle, a potem to już, nie wiem, grać e, na konsoli albo e, ten, albo oglądać film na YouTubie. Tak więc dobra, w sumie już znajdujemy się całkiem niedaleko, niedługo powinniśmy być już na miejscu. No i za chwilę jeszcze pogadamy sobie w tym odcinku z Dokiem i wtedy pewnie ten odcinek zakończymy. No widzę, że tutaj chyba się bez walki nie obędzie z tymi kolikoidami. Tak więc zaatakujmy ich, no niestety, skoro musimy, no to musimy. Użyjmy sobie tej obszarówki, bo ona całkiem tutaj skutecznie na nich działa. Na szczęście to są bardzo słabe jednostki przeciwników, ale no niestety troszeczkę na nich czasu trzeba stracić. No ale jak już, tak jak mówiłem sobie w tym odcinku z Dokiem, na pewno pogadamy. Nawet jeżeli on by miał się jakoś mocno przedłużyć, to już wolę w tym odcinku pogadać, żeby w następnym zająć się już samym działaniem. Ten szpital jest chyba gdzieś tam trochę niżej, ale to ja sobie po prostu zeskoczę. Nie będę iść jakoś bardziej naokoło, żeby nie, ten, nie nadrabiać drogi. Okej, dobra. No i tak jak mówiłem, wchodzimy tutaj do tego szpitala Doka. No i mamy go już tutaj za chwilę za rogiem, tak więc pogadajmy sobie z nim, no i oddajmy mu między innymi te medykamenty.
I got as many trauma kits as I could find.
The Imperials won't miss them. Our boys shoot to kill.
Apologies for being late. My detour around those Imperial forces took longer than expected.
I was worried. Glad you're here.
You've done well saving this facility and its patients. The Resistance has already agreed to help us find the cloaking device prototype.
The super advanced gadget you're after? The Resistance can narrow down its location, but we need access to the enemy's computer network. The only connection point is at Sobrik, which is covered in Imperial forces. Troop legions, walkers, heavy bombers. Fun place.
I'll find a way in there if I have to take on the whole Imperial Army.
A frontal assault. Suicide? Place is covered in ray shields.
I believe we can diminish the Imperial forces without firing a shot. The Empire has several comm relays around Sobrik tied to other Imperial strongholds. An early warning system.
Great. When we attack, they can summon more troops to kill us.
Or we make the Imperials think we're attacking their other strongholds.
We'll infiltrate those comm relays, upload fake alerts, and siphon away Sobrik's defenders, leaving it vulnerable.
I doubt the Empire leaves its comm relays unguarded.
The comm relays are protected by advanced Imperial war droids. Very fast, extremely deadly. I'm no longer quick enough to defeat those war droids. But you are.
Then the Resistance can raid the Empire's computer network. We'll figure out where they've stashed that whatchamathingy it you want.
Use this datapad on the comm relays to upload the fake emergency signals. I'll find a good vantage spot to watch Sobrik and keep you informed of our progress. Be careful out there.
Okej, tak więc widzę, będziemy musieli teraz nadać e, sygnały zagrożenia dla imperialnych e, z innych ich placówek, żeby po prostu oni e, przenieśli swoje jednostki z Sobrik, e, czyli pewnie z jakiejś tam innej placówki do innych, żebyśmy mogli je łatwo zaatakować i dzięki temu zdobyć prototyp tego cloaking device. W każdym razie, to było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobał. W kolejnym, tak jak mówiłem, najprawdopodobniej zajmiemy się tą misją poboczną oraz tą misją główną. No ale jeszcze zobaczymy, jak to czasowo wyjdzie w kolejnym odcinku. W każdym razie to było na tyle. Tak więc jeszcze raz mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał. No i komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, a przede wszystkim oglądajcie. No i do kolejnych filmów. Na razie. No i cześć.